Witajcie. Dzisiaj niestety, a może i stety, znów jestem na Kodze. Niestety Gravel jest nadal w serwisie. No i jako, że jestem na rowerze wyprawowym, to jedziemy do Chorwacji. Także do zobaczenia później. Jeśli mam być szczery, to muszę powiedzieć, że coraz, coraz lepiej jeździ mi się na tej Kodze. Ustawiłem sobie siodełko, dopompowałem tylną oponę i ten rower płynie. Nie jestem pewien, czy to jest zasługa tych kół, tych piast shimanowskich, ale no ten rower płynie. Nie mogę się temu nadziwić. Okej, mamy piętnaście kilometrów do celu. Krótkiego celu, bo będzie jeszcze więcej. Mamy około siedem i pół kilometra. Jest to znowu przejażdżka wolniejsza, spokojniejsza. Po prostu pełen chill out.
No i jesteśmy. Wyszło nam łącznie dwadzieścia trzy kilometry. Jestem w miejscu, gdzie zazwyczaj nie ma nikogo, można sobie spocząć. Jest ławeczka, są widoki, jest koga i powiem wam, że tak jak może wspomniałem wcześniej, ustawiłem sobie siedzenie w mega poziomie. E, przesunąłem je troszkę do przodu i generalnie jeździ mi się super. Także mam nadzieję, że dalsza droga też będzie przebiegać e, w podobny sposób, czyli bez żadnych bóli. <laughs> Także zobaczymy. Dobra, ja się wyłączam, zjem sobie coś i za chwilkę widoczki jeszcze piękniejsze.
Dobra, jedziemy dalej, bo mnóstwo czasu tutaj spędziłem. Po prostu widoki są tak powalające, że no nie mogłem ruszyć. Także jedziemy dalej i zobaczymy, ile tych kilometrów wyjdzie dzisiaj. Także let's go. No mamy pięćdziesiąt kilometrów. Dzisiaj już za dużo nie zrobię. Może dojadę do siedemdziesięciu. Mam dzisiaj spotkanie ze znajomymi, dlatego muszę być do szesnastej w domu. Także jadę. Dorotka.
Lecimy, lecimy. Nareszcie zrobili tą drogę. Męczyli się z nią naprawdę długo. Dojeżdżam do Pogorii cztery. Przejechany mam pięćdziesiąt dziewięć. Także no będzie siedemdziesiąt. Zobaczymy. Let's go. Jest godzina czternasta czterdzieści siedem. Gonił mnie. No dlatego mi się tempo zwiększyło. No mam już osiemdziesiąt kilometrów. Średnia mi wyszła dziewiętnaście i siedem. Trochę mnie ambicja ciągnie, by e, dokręcić jeszcze do osiemdziesięciu pięciu, ale zobaczymy. Mamy to. Wiecie, człowiek może mieć e, wiele chorób. Jedną z nich może być też e, chorobliwa ambicja. E, osiemdziesiąt sześć e, średnia wyszła większa niż do tej pory na Kodze. dziewiętnaście osiem. Także no mam szansę, żeby być mistrzem Kogi. Oczywiście <laughs> w mojej własnej lidze.
Także na dzień dzisiejszy to koniec. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu odbiorę już Gravela i zrealizuję plan, który miałem założony, a który się nie ziścił. Także trzymajcie się, udanego weekendu, tygodnia, no i zdrówka. Hej!